Witajcie w kolejnym odcinku Wojny śmietnikowe, ale już jest ciemno, ojej, nic nie widać. Teraz trochę lepiej. Tak sobie wybrałem się <clears throat> w dzień Prima Aprilis. Po mieście nie mogłem już wytrzymać w domu, gdyż z braku tlenu kręciło mi się w głowie, nie mogłem już sobie miejsca znaleźć. Dla mojego wiernego subskrybenta, widza Kubusia nagrywam ten odcinek. Kubuś, ucz się matematyki. Jak się będziesz uczył matematyki, nigdy cię nie spotka coś takiego, jak tu jest napisane na tej ścianie. Bieda begins. Ucz się też angielskiego. Dzięki językowi angielskiemu będziesz mógł zrozumieć, co jest napisane na ścianie. Bieda begins. Zaczyna się. Właśnie zaczyna się bieda. Zadzwonił dzisiaj do mnie szef i powiedział, że firma bierze udział w pakiecie antykryzysowym premiera. Niestety będę miał obniżoną pensję o dwadzieścia procent. Także ucz się matematyki, żebyś wiedział, jeśli ci obniżą pensję, ile to jest dwadzieścia procent. Tak? <clears throat> Historia też jest fajna i ciekawa. Ale idę do domu, musiałem rower zaparkować, bo zabieram to krzesło do domu. A zapomniałem wspomnieć, że mam takie dwa podobne. Jeszcze mam muszelkę, fasolkę w piwnicy. Nie wiem, kiedy ja te wszystkie krzesła odremontuję. Ale dzisiaj przysłali heblarkę i bardzo, bardzo dobrze hebluje ta heblarka, więc myślę, że dam radę. Także Kubuś, ucz się matematyki. Matematyka jest w życiu bardzo potrzebna. A jeśli byś chciał zostać na przykład jakimś tam programistą albo coś, to, to ci się przyda.
Bo na studiach strasznie. Na pierwszym roku ta matematyka jest straszna. Po prostu, żeby jak najwięcej studentów odsiać, zniechęcić. Czy ta matematyka ze studiów się przydaje w pracy zawodowej? Absolutnie nie. Nigdy. Ale zawsze. Nie wiem, czy mi się to do czegoś przydało. Chyba do trenowania samozaparcia i wytrwałości w dążeniu do celu. Co właśnie objawia się w tym. Jestem wytrwały w wyszukiwaniu fantów w śmietniku. Czyli w zasadzie można powiedzieć, że matematyka mi się przydała w życiu. Nie mogę powiedzieć, że nie. Dzięki temu, że tak dochodziłem, dom, próbowałem się domyślić, o co chodzi w tym zadaniu. Próbowałem na sto sposobów je rozwiązać. Czasami się udawało, czasami sfrustrowany rzucałem to wszystko w kąt. Ale zobaczcie. Zobacz, dzięki temu, że tak walczyłem, męczyłem się. Dzięki temu teraz nie poddaję się nawet w czasach koronawirusa. Wychodzę z domu i nadal szukam, eksploruję, poszukuję i się nie poddaję. To pewnie dlatego właśnie, że próbowałem się uczyć matematyki. Więc ty też się ucz. Ty jeszcze tego nie wiesz, że ci się ona przyda w życiu. Ale ci się przyda. Czy się przyda i kiedy się przyda? Nie wiem, ale na pewno się przyda. Także ucz się. Jak ci kiedyś obniżą pensję o dwadzieścia procent, przynajmniej będziesz wiedział, ile, o ile ci obniżą. Także spoko. Wiesz. To tyle w tym krótkim odcinku. Matematyka jest ważna. I historia. U, kamera. Nie wiem, co ja z tym krzesłem zrobię. Już mam w samochodzie, w bagażniku jedno. Nie mam gdzie jego położyć. W piwnicy ostatnio przyniosłem słynną fasolkę z P R L-u. Napisałem nawet maila do pani z biblioteki miejskiej, bo była fasolka była oznakowana M B P.
Się domyśliłem, że to jest Miejska Biblioteka Publiczna. Napisałem do niej maila, czy nie mają aby czasem gdzieś w magazynie takich podobnych albo takich samych krzeseł. Powiedziała mi oficjalnym tonem: w sprawie zapytania, które pan do nas przesłał, informuję uprzejmie, że nie posiadamy takich krzeseł na stanie. No niestety, widzicie? Ale ja wiem, że posiadała, posiadają, ale widocznie je kochają. Tak jak niektóre księgowe dyskietki. Patrzcie, jakie piękne kwiatki. Wiosna. Wiosna przyszła, a my tutaj tkwimy w domach. Dobra, kończę ten odcineczek. Lecę do domku. Rozglądam się, czy mnie policja nie sfaltuje. Kurde, facet z krzesłem idący przez miasto, no. Podczas gdy wczoraj pan premier zakazał chodzić po mieście bez krzesła, to musi budzić zdziwienie. Także staram się iść takimi bardziej ciemnymi uliczkami. Na razie tu jest dosyć jasno. Niosę krzesło, jakbyście mi nie wierzyli. No, także idę do domku. Jeszcze na koniec krótki test. Dwa razy dwa. Dobrze, brawo. Trzy razy pięć. Świetnie. Siedem razy osiem. Uuu, nie, no nie. Siedem, osiem razy siedem. O, teraz dobrze. No. To musisz jeszcze poćwiczyć, no. To na razie. Ty się ucz, a ja idę na chatę z krzesłem. Muszę wyłączyć komórkę. Subskrybujcie mój kanał. <clears throat>